A masz fajne gacie.
To ona dzwoniła domofonem. Biegnę szybko po dwa, tam blok. Nas nie ma, to mówię, nie czekam, biegnę. Widzę koleżankę w żółwiastej czapce, krzyczę Asia.
Ja jestem z Mazią dzisiaj. Ja jej obiecałam. Na piśmie masz to.
J23 zmarł, a Brunner dalej, dalej żyje.
No.
Dlaczego? Bo Niemcy żyją dłużej.
Oj, oczywiście. Dałam ten łańcuszek ten niebieski.
Nie no to się idzie na granicę, jak ona ma. Tam gdzie jest kręgielnia, tam potem.
Aha, tam wiem.
Ja tam chodziłem, a teraz tak raz w tygodniu przynajmniej tak albo dwa.
Nie bieganie?
No, no. Zamiast bieganie, tam właśnie siłownię po prostu. Siłowni, włącznik i
To ma sens, tak? Tak, tam jest tam 15 minut to też się gadał, tak?
O kurczę, to ja się...
No niech sobie pogada, ale 15. Magda ma piękny nos.
Mam pytanie, jak przebiega pierwsza dwudziestka w Pani życiu?
Dobrze, nawet nie chce mi się siku od początku.
O, bardzo interesujące.
Tak, mam bardzo ciepłe spodenki, więc jest mi ciepło w tyłek.
Czyli biegniemy dalej.
Tak. Oczywiście.
Dziękuję.
Potem na obiad.
Moje umęczoną. Szkoda, że nie możesz jej odgłosów nagrać.
Nie, on biegnie pierwszy, a ona go goni. Która złapie, jest jego żoną.
No tak, Wasilij.
On tak się zaproponował.
Jezu. Janek, jak
To lubię często właśnie przedają.
Magda, jak pierwsza dwudziestka?
No, wiem, przedłużenie.
Zajebiście.
Jakieś bardziej kulturalne słowo.
Bardzo nam się
Dziękuję wam wszystkim, miło było. Chciałam z wami tylko, my idziemy z Gośka umiera.
To nie